Cześć, witam Was serdecznie w kolejnym odcinku z cyklu MOTODORADCA. W dzisiejszym materiale chcę szerzej powiedzieć na temat tego, jak fotografować samochód do sprzedaży. Nie ukrywajmy, jesteśmy wzrokowcami, bardzo często właśnie w ten sposób kupujemy auta i dzięki temu możemy przyspieszyć ten proces. A tutaj liczy się tak zwana jedna sekunda, czyli ten moment, kiedy przeglądamy cały plik ogłoszeń i nad którymś ogłoszeniem bardziej zwrócimy uwagę. Oczywiście kryterium ceny jest niezwykle istotne, ale bardzo często psychologicznie łatwiej nam sprzedać jakiś samochód, jeżeli te zdjęcia będą dobrej, jak nie bardzo dobrej jakości. Dzisiaj oczywiście chcę też trochę odciąć się, bo nie będę pokazywał fotografii profesjonalnej, artystycznej, bo nie tędy droga. To będzie przede wszystkim fotografia użytkowa i w teorii, i w praktyce, więc nie będę mówił o trójpodziale, o kadrowaniu, gdzie auto jest w jednej szóstej. Skupimy się na tym, jak wystawić auto w ogłoszeniu i jak robić dokładnie zdjęcia. Ale też z drugiej strony podejdę ten temat, czyli nie będę dzisiaj ani używał lustrzanki, ani statywu, ani softboxa, ani blendy doświetlającej, tak jak często robią to teraz komisy jeszcze w połączeniu z Photoshopem, tylko pokażę to, w jaki sposób można robić na przykładzie telefonu. Wziąłem swój e, służbowy, swój firmowy telefon, czyli Samsunga Galaxy A pięć, z którego korzystam firmowo, i na jego przykładzie pokażę, jak robić takie zdjęcia. Telefony mają już tak dobrą teraz jakość, że w stu procentach wystarczają do tego, żeby wykonać te zdjęcia naprawdę dobrej jakości. A jeszcze Wam pokażę takie moje małe kulisy, czyli pokażę, jak to wygląda od drugiej strony, ponieważ część swoich odcinków również nagrywam telefonem. Cześć Maćku! O, tak to wygląda też od drugiej strony, czyli sporą część odcinków właśnie wykonuję telefonem.
Cześć.
Nie zawsze biorę ze sobą lustrzankę, a dzisiaj chcę pokazać, że każdy z nas w większości już ma smartfony, więc w zupełności będzie w stanie wykonać takie zdjęcia. Zapraszam. To przejdźmy teraz do aspektów technicznych. Nie wyobrażam sobie takiej sytuacji, że jeżeli ktoś jedzie wykonać zdjęcia do sprzedaży swojego samochodu, będzie miał to auto takie prosto z ulicy, brudne, ukurzone, ubłocone. Umyjmy ten samochód, na miarę oczywiście naszych możliwości. No i warto robić te zdjęcia też oczywiście podczas ładnej pogody. Również pamiętajmy o tym, żeby nasze auto wyczyścić wewnątrz, ponieważ zdjęcia również robimy wewnątrz. Wysprzątajmy samochód, ale i też pochowajmy wszystkie niepotrzebne elementy, bo może to zbyt dużo zdradzać o nas. No i ostatnia kwestia, którą już poruszałem w jednym z materiałów, link tutaj na górze, czy zakrywać tablice rejestracyjne do sprzedaży. Ja już nieraz o tym mówiłem, że to z punktu <laughs> prawnego, naszego nawet bezpieczeństwa nie ma większego znaczenia. Gdy już wybieramy miejsce, może trochę najpierw przewrotnie, warto zastanowić się, gdzie nie należy robić zdjęć do sprzedaży naszego samochodu.
Pierwsze miejsce to jest myjnia. Kilkukrotnie w materiałach ten temat już się pojawiał i wiele osób mówiło, ale dlaczego nie myjnia? Przecież tam jest ładny parking, a ja wychodzę z prostego założenia. Gdy samochód umyjemy, szczególnie na takich myjniach na monety, nie mamy do końca jak go osuszyć. Ustawimy to auto na tym parkingu, woda skapuje z tego samochodu. Szczególnie od przodu to tak dziwnie wygląda, bo wygląda, jakby na przykład nam olej gdzieś tam kapał pod silnikiem, ponieważ jest mokro. Lepiej się po prostu gdzieś przejechać, niech ta woda nam skapie, czy delikatnie ją oczywiście też wyczyścimy i znaleźć lepsze miejsce. Kolejna opcja: parking, ale parking z jedną gwiazdką. Ja ogólnie polecam robić zdjęcia na parkingach, ale w miejscach, gdy, gdzie nie ma innych samochodów, czyli na pustej przestrzeni, a nie gdzieś między samochodami, auto wciśnięte, jeszcze cień pada z jednego auta na drugie, nie do końca widać naszego samochodu, więc to jest bardzo istotne. Kolejna sprawa: po ciemku. Może nie miejsce, ale ogólnie klimat. Tutaj e, nie należy robić takich zdjęć. Oczywiście, jeżeli robimy zdjęcia artystyczne, przysłona, balanse i tak dalej, ze statywu, naświetlanie, zrobimy tak jak to trzeba, może wyglądać to fajnie, ale do sprzedaży starajmy się pokazywać jak najwięcej i w jak najlepszych warunkach oświetleniowych. E, I jedna z ostatnich spraw, czy to przypadek, czy nie, niektórzy robią zdjęcia właśnie w ten sposób, że jest auto i gdzieś tam z tyłu za niego wyrasta nam latarnia, zaraz za samym autem. Trochę wygląda to w ten sposób, jakby to, to był element zespolony z naszym samochodem. I ostatnie miejsce przed naszym domem. Oczywiście, jeżeli takim domem dysponujemy, podwórkiem. E, tutaj patrzę pod kątem względów naszego bezpieczeństwa i tego, że często zdarza się, że właśnie takie ogłoszenia są wykonywane gdzieś tam pod garażem, garaż uchylony, widać jeszcze dwa czy trzy inne samochody. Po co złodzieja kusić? Ale te muchy pokochały mój samochód. No cóż, taka jest domena kolorów białych i perłowych, ale spokojnie, będę kontynuował dalej. Gdy jesteśmy już na miejscu, właśnie jak to miejsce wybrać, jak ustawić auto, jak dobrać kadr. Przede wszystkim miejsce musi być takie, które nie będzie odciągało uwagi potencjalnego kupującego. To auto ma stanowić główny element naszego kadru, a miejsce ma nie sprawiać, że on będzie bardziej skupiał się na czymś innym, aniżeli na naszym samochodzie. Oczywiście można delikatną nutkę taką dorzucić, tak jak ja robiłem na przykład sesję swojego Jaguara X J V dwanaście, gdzie był taki trochę plener industrialny, ale starałem się zminimalizować to, żeby nie było tego zbyt dużo oczywiście w tle. Auto stanowi główną część planu, dlatego najlepiej jest zrobić takie zdjęcia na pustym parkingu, opuszczonej ulicy, czy chociażby polanie czy łące. Ale pamiętajcie tu o jednym. Taka pogoda jak dzisiaj, rozgrzany katalizator na maksa, można spowodować pożar, więc bądźcie w tym ostrożni. Przechodząc do robienia zdjęć z zewnątrz, tak jak dzisiaj mieliśmy niesamowity upał, słońce prażyło niesamowicie. Niektórzy myślą, że takie fotki powinniśmy wykonywać w południe, w maksymalne słońce, gdy, gdy jest to wszystko najlepiej naświetlone. No właśnie nie, wręcz odwrotnie, unikamy tego maksymalnego słońca, tych przebarwień, przebłysków. Jeżeli chcemy wykonywać zdjęcia, róbmy je do południa albo po południu, a najlepiej robić je w złotej godzinie, czyli godzinę przed zachodem słońca, dzięki czemu one będą takie bardziej podkręcone, bardziej bursztynowe, no i ciekawsze mogą wtedy właśnie wychodzić już w efekcie finalnym. Tak jak już mówiłem wcześniej, samochód musi stanowić główną część naszego kadru. To nie są zdjęcia artystyczne, czyli nie robimy zdjęć, że auto stanowi jedną szóstą i chcemy jeszcze pokazać jakiś plener. Najlepiej, żeby to auto znajdowało się w centralnym obiekcie naszego zdjęcia, czyli tyle samo było od strony ziemi, jak i od góry, żeby to było wszystko spójne i złożone w jedną całość. Jeżeli robimy tego typu zdjęcia, domknijmy szyby, bo może to trochę dziwnie wyglądać. W przypadku aut typu cabrio może i warto otwo- otworzyć te szyby. Rozłożone lusterka, tak jakby auto było gotowe do drogi. Co innego dotyczy jeszcze w przypadku skręconych kół, bo tutaj jest taka moda na to, żeby do zdjęć skręcać koła, ale z koła skręcajmy w dobrą stronę. Nie róbmy tego właśnie tak jak teraz pokazuję, czyli w stronę przeciwną, ponieważ wtedy pokazujemy chyba elementy części zawieszenia. No i zdjęcia starajmy się robić w poziomie, nie w pionie. Tak samo jak w przypadku wideo. Później podczas konwertowania już ich do portali aukcyjnych mamy takie dwie czarne plamy po bokach i automatycznie kadr nam się zmniejsza, więc jest to całkowicie bez sensu. No i jedna z istotnych kwestii, czego unikają handlarze i maksymalnie starają się to zaretuszować <laughs> i schować, czyli ukrywanie wad. Ja wychodzę z założenia, no może tutaj na przypadku tego zdjęcia trochę bardzo przesadziłem z moją rajdówką, która leży na dachu. Pewnie lepiej byłoby ją pokazać na kołach, ale to auto będzie szykowane, ale <laughs> już wracając trochę bardziej na ziemię, mimo wszystko jestem za tym, żeby pokazywać wszelkiego rodzaju ubytki. Po prostu zaoszczędzimy sobie <laughs> więcej czasu i klienci nie będą przyjeżdżali na miejscu i nie będą wybrzydzali. No i ostatnia część to już część dotycząca tego, jak wykonywać te zdjęcia. Postaram się Wam właśnie pokazać, jak ja bym chciał sfotografować swojego Peugeota, jeżeli chciałbym go sprzedawać. Ok, udało mi się w miarę oczyścić samochód. Starałem się też wyczyścić przestrzeń tutaj, która jest koło mnie, z tego względu, że no, trochę tych śmieci gdzieś tutaj leżało, a fajnie, żeby tego później w kadrze nie było widać. Kolor biały, czy taki perłowy jest dość trudny w fotografowaniu. Tutaj prześwietlenia następują bardzo duże, więc trzeba też na to uważać, ale i takich wyzwań muszę się podejmować. Słoneczko już sobie zaszło za drzewa, mamy mniej więcej jakieś czterdzieści pięć do pięćdziesięciu minut przed zachodem słońca. Jest to dobra pora do wykonania zdjęć. Celowo wziąłem A pięć, swoją firmową, a nie S, Galaxy S siedem, właśnie z tego względu, że A pięć co prawda jest o klasę niższa od Galaxy S siedem, ale chciałem pokazać, że i tym telefonem można wykonać naprawdę bardzo dobre zdjęcia. Samsung od wielu lat oferuje je. Ja już, jak moi znajomi dobrze wiedzą, jestem od wielu lat miłośnikiem tej marki. Przechodzimy w tryb profesjonalny, dzięki czemu te zdjęcia będzie można troszeczkę bardziej podkręcić, dołożyć tutaj chociażby więcej takiego żywego koloru, ale później też pokażę drobną postprodukcję. A propos właśnie skręcanych kół, do tego typu wykonywania kadrów one są właśnie idealne, czyli stojąc z tej strony, Schylam się, widać całe auto, lekko nawet przechylam obraz właśnie po to, żeby ten samochód nabrał trochę takiej większej dynamiki podczas wykonywanego zdjęcia, dzięki czemu on będzie po prostu lepiej się nam prezentował. E, warto robić też detale, bo często zapominamy o tym, robimy pięć zdjęć z grubsza, gdzieś tam z daleka. Jeżeli mamy coś fajnego do pokazania, odgonię jeszcze muchy, żeby nam nie przeszkadzały, tak jakby chociaż tutaj na przykład lampy LEDowe, warto zrobić z bliska te zdjęcia, ale też uważajcie, jak te zdjęcia robicie, ponieważ jest wiele elementów odblaskowych, w których później Was gdzieś tam bardziej widać. Od frontu też można wykonać takie zdjęcie, tak żeby ktoś miał pogląd na samochód. Można oczywiście wykonać je z takiej wysokości, jak ja teraz robię, ale można i zrobić z takiej wysokości. Tylko na przykład z tej wysokości ten samochód już trochę dziwnie wygląda, więc próbujcie, kombinujcie, bo wszystko zależy od klasy samochodu, jak te zdjęcia będziecie wykonywali. Warto też zrobić zdjęcie całkowicie z boku samochodu. Tylko jedno, co zalecam do tego typu zdjęcia, że jeżeli nie robicie już go od frontu, wyprostujcie koła, bo wtedy może to trochę dziwnie wyglądać. Przechodząc właśnie od tylnej strony, też jestem zdania tego, że można było właśnie ten samochód próbować właśnie wykadrować w ten sposób, ale też starajcie się robić to tak, żeby na przykład jestem na terenie leśnym, więc wiadomo, że te drzewa, liście gdzieś tam będą wchodziły w kadr, ale żeby pnie drzew były całkowicie z boku. Obchodzimy auto dookoła. Mimo wszystko nie robiłbym zdjęć takich na maksa z góry, ponieważ, no dobrze, to zdjęcie na przykład pokazuje, że ten samochód ma szklany dach, więc wygląda to fajnie, ale mimo wszystko byłbym za tym, żeby te zdjęcia robić ze swojego poziomu, ponieważ to auto skurczamy wtedy o dwie klasy na naszej fotografii. Warto też zrobić zbliżenie chociażby na felgę, bo niejednokrotnie niektórzy się zastanawiają, jaki jest rozmiar opony, ale i przy okazji robienia tego typu zdjęcia może wprawna osoba z dobrym okiem będzie w stanie zobaczyć, jaka jest grubość tarczy, chociażby klocków, więc starajmy się auto przejść z wielu stron, fotografować detale, czyli takie rzeczy, które uważacie, że są warte pokazania. No to co? Zapraszam na pokład. Warto pamiętać, żeby przeczyścić zarówno jeden, jak i drugi obiektyw, ponieważ one bardzo często się palcują, przez co te zdjęcia mogą nie wyjść tak wyraźne, jak trzeba. Co należy pokazać wewnątrz auta? Ja jestem raczej z tych osób, które uważają, że mimo wszystko trzeba byłoby pokazać oprzyrządowanie, czyli jeżeli mamy tutaj jakąś nawigację, klimatyzację, moment, wyciszymy sobie nawiew, żeby nam tutaj zbyt bardzo nie przeszkadzał, to warto pewnymi rzeczami się pochwalić. Dwa kliki, dwa kliki i już działamy. Pozostaw włączony.
Warto wtedy ustawić sobie ostrość na zegary, żeby pochwalić się tym, co mamy. Pokazujemy jak najwięcej detali. Ja mimo wszystko do sprzedaży auta zdemontowałbym takie rzeczy jak wideorejestrator, czy chociażby informacja o e, urządzeniach policyjnych jadących gdzieś w okolicy, czyli Janosik, bo ktoś pomyśli, że to jest element, który chcemy dołożyć do sprzedawanego samochodu, ale nie bójmy pokazywać się detali. Jeżeli mamy fajne przełączniki, wykadrujmy to w taki ciekawy sposób, tutaj sobie możemy delikatnie to też rozjaśnić właśnie poprzez tryb profesjonalny. Kadrujmy to właśnie w taki sposób, żeby jak najciekawiej można było tą linię pokazać. Zostawiłem uchylone drzwi, wszystkie, żeby tego światła było jak najwięcej w środku. No mam tą przewagę też w tym samochodzie, że mam szklany dach, więc automatycznie tego światła jest jak najwięcej, e, jak najwięcej z przodu, więc robimy jak najwięcej elementów. Ja jeszcze bym zrobił to w takiej formie, że trzymałbym telefon właśnie tak i właśnie w ten sposób kadrował, żeby można było odnaleźć całą deskę na zdjęciu. Dlaczego właśnie w ten sposób? Ponieważ niektórzy, którzy znają się na danym samochodzie, będą wiedzieli już, co to auto ma w wyposażeniu, bo może po prostu czegoś przez przypadek nie wpisaliśmy w danych technicznych, a coś takiego było. Czy pokazywać fotele, bo niektórzy też tak namiętnie fotografują fotele, szczególnie w przypadku, tak jak teraz zrobiłem zdjęcie, szczególnie w przypadku samochodów, które mają już większe przebiegi i są gdzieś te fotele dodatkowo zużyte, oczywiście jak najbardziej warto takie zdjęcia pokazywać, a za chwilę Wam pokażę, jak wykonać takie zdjęcie całościowe, ale od tyłu. Dobra, witam z tylnej części. E, warto rozłożyć fotele. Właśnie w wielu katalogach samochodowych właśnie w ten sposób zdjęcia są robione, że fotele są rozłożone, że dzięki temu w kadrze mamy o wiele więcej elementów. Wygląda to bardziej ciekawie, razem z siedziskiem nie przeszkadzamy sobie tutaj. Ja trochę tych zdjęć już w swoim życiu robiłem przeróżnym samochodom i przyznam szczerze, sprawia mi to frajdę. Oczywiście nie jestem profesjonalistą, nie jestem fotografem, robię to na miarę swoich możliwości, na przykładzie telefonu, który jak widać w zupełności wystarcza do robienia tego typu zdjęć. Dobra, to przejdźmy teraz do takiej szybkiej obróbki zdjęć. Już dzisiaj tych zdjęć trochę wykonałem. E, zwróćmy uwagę na to zdjęcie z wewnątrz. E, fajnie jest doświetlone, dobrze widać. Tutaj jest nawet delikatny refleks prześwietlenia, ale spokojnie. E, to nie jest nic złego, ale na przykład te białe elementy można byłoby wykadrować. Telefony mają już na tyle rozbudowane menu, że mają swoje wewnętrzne opcje, jak na przykład chociażby tutaj obróbka. Możemy sobie to dodatkowo wykadrować, tak żeby powycinać te elementy, które według nas nie powinny znajdować się w kadrze. Bierzemy sobie zastosuj i możemy dodać na przykład dodatkowe tony. Tutaj warto byłoby dodać troszeczkę kontrastu, żeby, żeby, żeby to troszeczkę wyostrzyć. Tak samo delikatnie bym to przyciemnił. Będzie to wyglądało o wiele lepiej. Zwróćcie uwagę, to zdjęcie już teraz sobie mogę zapisać i będzie wyglądało na pewno o wiele bardziej ciekawie i nie jedna osoba się nawet nie zorientuje, że nie jest to robione lustrzanką, a telefonem. Spójrzmy na zdjęcia wykonywane. Och, tych zdjęć było dużo, ale na przykład na zdjęcia wykonywane z zewnątrz to było takie E, dosyć przyciemnione. Udało się. E, jedyne, co bym tu zrobił, to bym delikatnie rozjaśnił to zdjęcie, ale też nie za bardzo. Dodał troszeczkę kontrastu, żeby, żeby je bardziej tak ucharakteryzować. Delikatnie nasycenia, dzięki czemu ono zdobędzie takiego dodatkowego po prostu koloru. Można oczywiście się bawić barwą, temperaturą. Będzie wyglądało to dobrze. To już tak powoli zbliżając się do końca, oczywiście wybrałem tylko najważniejsze zagadnienia dotyczące fotografii samochodów do sprzedaży. Spokojnie ten materiał można byłoby rozciągnąć do godziny czasu, ale drugim takim przesłaniem było pokazanie tego, że nie ma co się obawiać, że nie mamy lustrzanki, softboxa, blendy, statywu, ale za pośrednictwem telefonu komórkowego również możemy wykonać ciekawe zdjęcia. Technologia poszła bardzo do przodu na przestrzeni ostatnich lat i na przykładzie mojego Samsunga Galaxy A pięć, to jest nowa seria, notabene mam ten telefon mniej więcej dwa czy trzy miesiące, widać, że można zrobić fajne i ciekawe zdjęcia, ale przede wszystkim liczy się pomysł. Dlatego eksperymentujcie, kombinujcie, bawcie się kadrem, przechylajcie telefon tak, żeby to auto pokazać z ciekawej perspektywy. Dzięki temu na pewno będzie łatwiej pozyskać nam klienta. Oczywiście zdjęcia, jeszcze raz przypominam, robimy z każdej strony, starają się nie ukrywać żadnych detali, ponieważ później te rzeczy mogą wyjść podczas sprzedaży i sprzedając auto warto poświęcić tą godzinę czy dwie na zrobienie fajnych i ciekawych zdjęć, bo może dzięki temu po prostu szybciej nasze auto sprzedamy. Jestem też ciekaw Waszych opinii, jak Wam zdjęcia pomagały, czy to sprzedawać samochód, czy to kupować samochód. Podzielcie się tym w komentarzach, a póki co żegnam się, pozdrawiam serdecznie, trzymajcie się, hej!